Widzowie, tyle czekałem, za chwileczkę, no może z pięć minut maksymalnie, aż mi się zrobi ten film. Gramy teraz Reloada, a dopiero zaczęliśmy, nawet nie zdechnął nikt z nas, na szczęście. Ale kurde, dopiero zaczęliśmy, więc mamy trochę takiego farta ogólnie. Dobra, widzowie, widzimy się, jak coś zacznie się dziać. Lub otworzę jakąś... O! Nawet nie muszę robić cięcia jednak. O kurde, o, popa, let's go. No to widzimy się dalej. Dobra, trzy skrzynie. Let's go. Jedna. Gówno dajesz. Druga. No, gówno dajesz. Trzecia. Mityka da. No, jagodka dajesz, to jakby taki mityk dla mnie. Dwie skrzynie, bo dla mnie jak na razie będzie ważny ogólnie lód, więc będę dużo otwierać skrzynek. Wezmę to. Nie, za to wezmę. I już nic więcej nie biorę. Napleruś, kochany, chodź do ekwipunka tatusia. I idziemy na Findeta. Uwaga, może on tu kampi. A nie, nie kampi. On tu po prostu był. Okej, mam nadzieję, że jednak nie kampi. No, nie wiem, co stąd wziąć za bardzo. Wezmę zapewne tylko to. Bo tak otworzyłem rzut. Widzowie, witajcie na openingu Megaboxów. Tutaj zrobiliśmy najwa- najlepszego skina, czyli mega super skibidi Riza. A tutaj co dropniemy z tej skrzynki megaboxowej?
Chciałem ci tylko powiedzieć sprawę, bo
Cześć, cześć, cicho, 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 bo chłopie, ja nagrywam. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Mamucik dropnął się. Jakby co, mój kolega nie chce w ogóle mówić do kamery. A że on nie jest ani na tym kanale, ani na tym, więc jak, jakby nie wie, czy ja mówię, czy nie, właśnie. Ale kurde, to są jaja. Dropnąłem młot. Co do kup... Jezu, ja teraz miałem takiego fajta, ale żyję, ale go nie, niestety nie zabiłem. O kurde. Restarty się kończą, a on podjeżdża mnie. Nie jestem pewny teraz niczego, bo ja mam White'a, nie mam prawie szans. Dobra, siedemdziesiąt pięć H P jest git. Jeśli ja teraz tego fighta wygram, on nie ma już szans, bo ja wygram. Kurde, dedłem! Ja się tak podekscytowałem, że powiedziałem, że jeśli to wygram, to niestety... Chłopie, wygrałeś, a ja nagrywam teraz. Chłopie, ja powiedziałem na nagrywaniu, że to jeśli ja teraz to wygram, to wygrywam całość. A ja kurde się, bo tak podekscytowałem się, że mam młot. Kurde, mordka.
A ja, a ja pomyślałem,